Witam serdecznie wszystkich tajemitonautów. Dzisiaj przed wami, drodzy widzowie, druga część filmu o niezdobytej Shangri-La, którą dla Hitlera zbudowali na Antarktydzie podwodniacy admirała Karla Dönitza. Temat drażliwy i od kilkudziesięciu lat torpedowany, mimo istniejących dokumentów umieszczonych w archiwach państwowych Anglii, Ameryki, Francji oraz Rosji i być może w państwach, które leżą bardzo blisko Antarktydy. W poprzednim odcinku wspominaliśmy o Albercie Benderze, który jakoby wiedział, czym są U F O i do kogo należą. Albert Bender kierował organizację o nazwie Międzynarodowe Biuro Latających Spodków, małą organizacją U F O z siedzibą w Connecticut, U S A, a także redagował publikację znaną jako Przegląd Kosmosu, która była zaangażowana w rozpowszechnianie wiadomości o U F O. W rzeczywistości organizacja miała tylko niewielką liczbę członków, a publikacja krążyła wśród setek, a nie tysięcy ludzi, ale jej członkowie i czytelnicy cenili ją bardzo i co do tego nie było wątpliwości. Sama publikacja opowiadała się za tym, że latające spodki były statkami kosmicznymi pochodzenia pozaziemskiego. Następnie w październikowym wydaniu Przeglądu Kosmicznego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku ukazały się dwa ważne nagłówki. Pierwszy nosił tytuł Potężny biuletyn i brzmiał: źródło, które I F S B uważa za bardzo wiarygodne, poinformowało nas, że śledztwo w sprawie tajemnicy latającego spodka i rozwiązanie tej zagadki zbliża się do końcowej fazy. To samo źródło przekazało nam dane i sugerowało, że jest to odpowiednia metoda i czas na opublikowanie tych danych w przeglądzie kosmicznym. Drugi nagłówek brzmiał: Oświadczenie o znaczeniu. Tajemnica latających spodków nie jest już tajemnicą. Źródło jest już znane, a wszelkie informacje na ten temat są ukrywane na polecenie wyższego źródła. Chcielibyśmy wydrukować całą historię w przeglądzie kosmicznym, ale ze względu na charakter informacji jest nam bardzo przykro, że otrzymaliśmy negatywną opinię z zaleceniem dużej ostrożności. Te zapowiedzi same w sobie nie miały większego znaczenia. Tym, co zwróciło ich szerszą uwagę, był fakt, że natychmiast po opublikowaniu tego numeru z października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Bender zawiesił dalsze wydawanie magazynu i zamknął I F S B bez dalszych wyjaśnień. To przemawia za tym, że Bender mógł wiedzieć, czym są latające spodki, ale później ujawnił w wywiadzie dla lokalnej gazety, że utrzymuje swoją wiedzę w tajemnicy po wizycie trzech mężczyzn, którzy najwyraźniej potwierdzili, że miał rację co do jego teorii U F O, ale wzbudzili w nim wystarczającą obawę, aby natychmiast zamknąć swoją organizację i zaprzestać wydawania czasopisma.
Argumentowano, że historia wizyty trzech nieznajomych i ostrzeżenia były przykrywką do zamknięcia publikacji, która przynosiła straty finansowe. Jednak fakt, że Bender był śmiertelnie przerażony i właściwie nie mógł jeść przez kilka dni, został zweryfikowany przez jego przyjaciół i współpracowników. Jednak w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, całe dziesięć lat po wizycie trójki nieznajomych, Bender był najwyraźniej przygotowany do ujawnienia większej części swojej historii, w dużej mierze w nieczytelnej książce zatytułowanej Latające Spodki i trzej mężczyźni w czerni. Książka była skąpa w faktach, ale intrygująco opisywała pozaziemskie statki kosmiczne, które miały bazy na Antarktydzie. Najwyraźniej była to prawda, a Bender był terroryzowany, aby jej nie ujawniać. Bender dostarczył również zdjęcia spodków, o których wiedział i miał dokładne informacje. Na zdjęciach widać było rysunek U F O z trzema bąbelkami pod spodem przypominający Haunebu dwa. Latający dysk widniał obok obiektu w kształcie cygara, o czym więcej za chwilę. Ernst Zundel, niemiecki naukowiec, który przybył do Stanów Zjednoczonych pod koniec wojny i który pracował w Wright Field, później Wright-Patterson, A F B, gdzie znajdowały się szczątki z Roswell, również twierdził, że na Antarktydzie istnieje działalność U F O. W latach siedemdziesiątych Zundel napisał książkę pod tytułem U F O nazistowska tajna broń, w której twierdził, że U F O to tajna broń nazistów, opracowana podczas drugiej wojny światowej, a niektóre z nich zostały wysłane pod koniec wojny i ukryte na obu biegunach. Publikacja książki zbiegła się w czasie z falą ponownego zainteresowania wszystkim, co duchowe, a Zundel był zapraszany do niezliczonych talk show, aby dzielić się swoimi poglądami na temat statków kosmicznych, wolnych energii, elektromagnetyzmu, pojawiających się technologii i niektórych pozytywnych wkładów wniesionych przez Niemców pod rządem trzeciej Rzeszy w tych właśnie dziedzinach. Zundel był tak naprawdę zainteresowany jedynie promowaniem swojej teorii Holokaustu opisanej w jego książce Czy sześć milionów naprawdę umarło? Odkrył jednak, że jego nazistowskie idee pustej ziemi okazały się bardziej atrakcyjne dla producentów telewizyjnych. Zundel wyjaśnia: zdałem sobie sprawę, że mieszkańcy Ameryki Północnej nie są zainteresowani edukacją. Chcą się po prostu bawić. Dla nich książka była dla zabawy, a nie dla nauki. Książka Zundela ze zdjęciem Führera na okładce i latającymi spotkami wylatującymi z Antarktydy tworzyła sensację, aby dostać się do radia i talk show w telewizji.
W jednym z programów telewizyjnych Zundel przez około piętnaście minut godzinnego programu mówił o tych ezoterycznych rzeczach, które są powiązane z Antarktydą. Potem nagle jakby się otworzył i zaczął mówić o tych wszystkich żydowskich naukowcach w obozach koncentracyjnych, którzy niewolniczo pracowali nad tą tajną bronią dla Niemców. Jednak Antarktyda i naziści zawładnęli ludzką wyobraźnią. Wydawnictwo Zundela, Samizdat, zaczęło wyrabiać sobie markę, wydając biuletyny i książki na ten temat. Zaproponowano nawet wyprawę na samą Antarktydę w celu odszukania tam hitlerowskich baz U F O. Jednak takie twierdzenia z pewnością by wymarły, gdyby nie były oparte na przynajmniej niektórych prawdziwych wydarzeniach. To, że coś dziwnego działo się wokół złowrogiego kontynentu, przybrało interesujący obrót w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy argentyńska marynarka wojenna została zobowiązana do oficjalnego śledztwa w sprawie dziwnych obserwacji na niebie. Oficjalny raport z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku przygotowany przez kapitana Sancheza Moreno z Naval Air Station Comandante Espora w Bahia Blanca stwierdza: w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć tylko personel marynarki wojennej Argentyny dokonał dwudziestu dwóch obserwacji niezidentyfikowanych obiektów latających, które nie były samolotami, satelitami, balonami meteorologicznymi ani jakimikolwiek znanymi powietrznymi pojazdami. Te dwadzieścia dwa przypadki posłużyły jako precedens do zintensyfikowania badań tego tematu przez marynarkę wojenną. Po serii obserwacji w argentyńskich i chilijskich stacjach meteorologicznych na Decepticon Island na Antarktydzie w czerwcu i lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku kapitan inżynier Omar Pagini ujawnił na konferencji prasowej, że niezidentyfikowane obiekty latające naprawdę istnieją. Ich obecność w argentyńskiej przestrzeni powietrznej została wielokrotnie udowodniona. Ich natura i pochodzenie są nieznane i się ich nie ocenia. Więcej szczegółów na temat tych obserwacji U F O podano w raporcie brazylijskiej gazety O Estado de São Paulo w wydaniu z ósmego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Po raz pierwszy w historii rząd opublikował oficjalny komunikat w sprawie latających spodków. Jest to dokument marynarki wojennej Argentyny oparty na zeznaniach dużej liczby argentyńskich, chilijskich i brytyjskich marynarzy stacjonujących w bazie morskiej na Antarktydzie. W komunikacie oświadczono, że personel bazy morskiej Decepticon Island widział trzeciego lipca o dziewiętnastej i czterdzieści minut obiekt latający o soczewkowatym kształcie, o solidnym wyglądzie i barwie, w której dominowały czerwień i zieleń, a przez kilka chwil żółty.
Maszyna leciała zygzakiem i generalnie w kierunku zachodnim, ale kilkakrotnie zmieniała kurs i prędkość, mając nachylenie około czterdziestu pięciu stopni nad horyzontem. Statek również pozostawał nieruchomy przez około dwadzieścia minut na wysokości około pięciu tysięcy metrów, nie wydając żadnego dźwięku. W komunikacie czytamy ponadto, że warunki meteorologiczne panujące podczas obserwacji tego zjawiska można uznać za doskonałe dla omawianego regionu i pory roku. Niebo było czyste i widać było sporo gwiazd. Sekretariat Marynarki Wojennej Argentyny stwierdza również w swoim komunikacie, że zdarzenie było obserwowane przez naukowców z trzech baz morskich i że fakty opisane przez tych ludzi są całkowicie zgodne. W marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku komodore Augusto Vars Orrego z chilijskiej marynarki wojennej wykonał zdjęcia i ośmiomilimetrowy materiał filmowy bardzo dużego obiektu latającego w kształcie cygara, który unosił się i manewrował na mroźnym niebie nad chilijską Antarktydą. Orrego stwierdził: podczas jasnej nocy na Antarktydzie widzieliśmy latające spodki jeden nad drugim, obracające się z ogromną prędkością. Mamy zdjęcia potwierdzające to, co widzieliśmy. Były też inne chilijskie obserwacje. Następnie w styczniu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku grupa chilijskich naukowców była świadkiem pewnego zdarzenia. Polecieli helikopterem na wyspę Robertsona na morzu Weddella w celu zbadania geologii fauny i innych cech. Zdarzenie to było tematem późniejszego artykułu zatytułowanego U F O w kształcie cygara nad Antarktydą. Na początku stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w okresie burzowej pogody grupa naukowa nagle uświadomiła sobie coś, co w innych okolicznościach mogło być dla niej bardzo poważne. Ich radio w tajemniczy sposób przestało działać. Nie była to zbyt niepokojąca katastrofa, ponieważ było ustalone, że helikopter powróci, aby ponownie ich zabrać dwudziestego stycznia. Jednak jeden z naukowców, lekarz, miał zwyczaj wstawać w nocy, aby obserwować wszystko, co miało znaczenie meteorologiczne. Ale inny z grupy, profesor, nie lubił, gdy mu przeszkadzano. Jednak w nocy ósmego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku doktor postanowił obudzić profesora. Wciąż w złym humorze z powodu niepokoju spojrzał w górę i ujrzał dwa metaliczne obiekty w kształcie cygar w pozycjach pionowych, doskonale nieruchome i ciche i jaskrawo migające odbitymi promieniami słońca. Wkrótce po godzinie siódmej do dwóch mężczyzn dołączyło dwóch innych członków grupy, pomocnik i sanitariusz. Grupa czterech mężczyzn obserwowała już dwa statki.
Około godziny dziewiątej obiekt numer jeden, najbliższy zenitu, nagle przyjął pozycję poziomą i jak błyskawica wystrzelił w kierunku zachodnim. Stracił już swoją metaliczność i jasność i przybrał całą gamę widzialnych kolorowych spektrum, od podczerwieni do ultrafioletu. Bez zwalniania wykonał niewiarygodną zmianę kierunku pod kątem ostrym, przeleciał przez inną część nieba, a następnie wykonał kolejny ostry obrót i jak poprzednio. Te przyprawiające o zawrót głowy manewry, zygzaki, gwałtowne zatrzymywanie się, natychmiastowe przyspieszanie odbywały się przez jakiś czas tuż nad ich głowami, a obiekt zawsze poruszał się po stycznych trajektoriach względem Ziemi, a wszystko to w absolutnej ciszy. Demonstracja trwała około pięciu minut, następnie obiekt powrócił i zajął pozycję obok swojego towarzysza w prawie tym samym obszarze nieba co poprzednio. Ale teraz przyszła kolej na numer dwa, aby pokazać swoje kroki i wykonać dziwny zygzakowaty taniec. Wystrzeliwując w kierunku wschodnim wykonał serię dziesięciu chaotycznych serii lotu, przerywanych gwałtownymi zmianami kierunku i tymi samymi zmianami koloru podczas przyspieszania lub zatrzymywania się i tak dalej. Po około trzech minutach obiekt numer dwa powrócił i zajął swoje miejsce w pobliżu swojego towarzysza, po czym ponownie przyjął swój pierwotny, solidny i metaliczny wygląd. Naukowcy mieli ze sobą dwa liczniki Geigera-Millera o wysokiej czułości, jeden słuchowy, a drugi błyskowy. Kiedy oba obiekty zakończyły swój taniec i powróciły na swoje pozycje na niebie, ktoś odkrył, że liczniki Geigera typu błyskowego pokazywały teraz, że radioaktywność wokół nich nagle wzrosła czterdziestokrotnie. Wystarczająco, aby zabić każdy organizm wystawiony na działanie jej wystarczająco długo. Odkrycie znacznie zwiększyło niepokój odczuwalny przez czterech mężczyzn. Chociaż nie mieli przy sobie obiektywów teleskopowych, mieli jednak ze sobą aparaty fotograficzne i wykonali liczne zdjęcia obiektów zarówno kolorowe, jak i czarno-białe. Nie wiadomo, co się z nimi stało. Nic nie ma na ten temat w raporcie. Pięć lat później pojawiła się kolejna udokumentowana relacja o obserwacji U F O nad Antarktydą przez Rubensa Junkiera Villela, meteorologa i pierwszego brazylijskiego naukowca biorącego udział w wyprawie na Biały Kontynent. Obecnie weterana jedenastu ekspedycji na Antarktydę, dwie z U S Navy, osiem z brazylijskim programem antarktycznym i jeszcze jedna na żaglowcu Rapa Nui. Będąc na pokładzie lodołamacza marynarki wojennej Stanów Zjednoczonych Glacier, który wypłynął z Nowej Zelandii pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, Villela twierdzi, że był świadkiem zdarzenia U F O na niebie nad Antarktydą, które natychmiast zapisał w swoim dzienniku, uwzględniając nawet emocje, które towarzyszyły wszystkim zaangażowanym w to wydarzenie świadkom.
W dniu szesnastego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku po gwałtownej burzy, która zmusiła ekspedycję do odwrotu do Zatoki Admiralicji na Wyspach Króla Jerzego, dziwne światło nagle przecięło niebo i wszyscy zaczęli krzyczeć. To pocisk! Krzyknął podekscytowany marynarz. Nie, to meteor! Warknął inny członek załogi. Podniecenie było powszechne i rosło. Próba opisania światła, które pojawiła się nad Zatoką Almirantado, nie była łatwa. Napisałem w swoim dzienniku. Jak mówi Villela, pozytywne kolory, konfiguracja i kontury obiektu jako fizycznego światła o geometrycznych formach nie wydawały się pochodzić z tego świata i nie wiedziałem, co mogło to światło wytworzyć. Obiekt był wielobarwny, owalny i miał świetliste ciało. Pozostawiał długi, rurkowaty, pomarańczowo-czerwonawy ślad. Nagle rozpadł się na dwie części, jakby eksplodował. Każda część świeciła jeszcze intensywniej z białymi, niebieskimi i czerwonymi kolorami rzucającymi za sobą promienie w kształcie litery V. Dość szybko oddalili się i było ich widać dwieście metrów nad ziemią. Podczas obserwacji żaden ze świadków nie słyszał żadnego hałasu. Marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych oficjalnie zarejestrowała incydent jako meteor lub inne naturalne zjawisko świetlne, zgodnie z raportem przedstawionym przez kapitana Portera. Jako wyszkolony meteorolog Villela z łatwością odrzucił oficjalny zapis zjawiska. Jak mogli pomylić meteor z obiektem z antenami, całkowicie symetrycznymi i zakończonymi ogonem bez żadnych widocznych zakłóceń atmosferycznych? Znany sceptyk, samozwańczy demaskator Philip Klaus uważa, że ten epizod jest klasycznym przykładem plazmy. Jednak nieżyjący już meteorolog James McDonald argumentował, że wysoce ustrukturyzowana natura obiektu i niskie zachmurzenie obecne na wysokości około tysiąca pięciuset stóp nie było zgodne z hipotezą Klausa. Obszar południowego Atlantyku był również miejscem kolejnej obserwacji szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, kiedy to brazylijski okręt wojenny Almirante Saldanha eskortował zespół naukowców do stacji meteorologicznej na wyspie Trindade. Gdy statek zbliżał się do wyspy, a raczej do wychodni skalnej, U F O podobno przeleciało obok statku, okrążyło wyspę, a następnie odleciało na oczach dziesiątek świadków. Jeden z tych świadków, fotograf wyprawy, wykonał szereg zdjęć obiektu, a następnie film i zostało to wszystko przekazane wojsku przez kapitana. Po analizie urząd brazylijski udostępnił film, w którym stwierdził, że nie jest w stanie wyjaśnić tych obrazów. Jasno widać, że cokolwiek działo się w regionie Antarktydy, z pewnością nie działo się w odosobnieniu, a informacja Karla Dönitza o nie do zdobyciu twierdzy dla Hitlera i blisko trzystu tysięcy Niemców stacjonujących na Antarktydzie stała się prawdą niepotwierdzoną przez oficjalne rządowe czynniki.